Witam Was, moi drodzy, ponownie. Ostatnio było dużo różnych filmików z różnych dziedzin, ale dzisiaj, dzisiaj nasz stały cykl od nowiu do pełni, od pełni do nowiu. Witam Was Wasza Aga Celeste, terapeuta holistyczny, doradca życiowy. I tak jak mówimy, księżyc jako taki ze względów przyrodniczych, tak to ujmijmy, no niektórzy mówią właśnie, że i astrologicznych, ma wpływ na nasze ciało, no i oczywiście umysł, właściwie na nasze wszystkie ciała, tak można powiedzieć. No i pamiętamy, że dzisiaj jedenastego jest nów, ten, w tym wpływie nowiu jesteśmy już od wczoraj i będziemy tak mniej więcej do trzynastego maja. Natomiast kolejną pełnię będziemy mieli dwudziestego szóstego maja. Już w jej wpływie będziemy od dwudziestego piątego praktycznie do dwudziestego ósmego, czyli tutaj można powiedzieć zawsze mamy tak dzień przed i jeszcze dwa dni po. Dlatego też niektórzy z Was mogą się znowu gdzieś tam czuć dziwnie, bo nie wszyscy reagują tylko i wyłącznie na pełnię. Inne osoby odczuwają również bardzo mocno nów. Na czym to polega? Właśnie czasem problemy ze spaniem, czasem jakieś takie podenerwowanie, czasem jakieś dziwne wewnętrzne lęki. No mogą się takie rzeczy dziać. No szczególnie, że ten czas mamy bardzo specyficzny. Ja tutaj napisałam, co nas czeka. No tak, bo słuchajcie, od nowiu mamy znowu czas kreacji, czyli znowu możemy coś y, przykombinować, czyli w zasadzie możemy sobie na miarę możliwości chociaż trochę wykreować to, co nas czeka. Y, zobaczymy tutaj, co nam tradycyjnie pokażą karty. Tak jak prosiliście, proszę bardzo. Y, I tutaj mam tym razem mądrość ukrytych królestw, takie zupełnie inne. No i tutaj dla nas mamy oczy piękna, pozytywne oczekiwania, jasność. Zaraz zobaczymy tutaj coś więcej. Kiedy oczy piękna zjawiają się jako twój sprzymierzeniec, wymagają od ciebie przeanalizowania aktualnego punktu widzenia. No właśnie, my się ciągle zastanawiamy, co jest, co nie ma, co się nam zdaje, jak wygląda obecna sytuacja. No i tutaj, czy według ciebie świat jest doskonały i piękny? No to jest znowu, co jest ładne, co nie jest ładne. No i to jest zawsze kwestia gustu. Czy potrafisz przejść z przeszłości do teraźniejszości i ujrzeć doskonałość w tym, jak powstała rzeczywistość? No i to jest też takie mocne pytanie, no bo w zasadzie można powiedzieć, że to jest też jak siedzicie nad jakimś projektem, to im dłużej nad tym siedzicie, tym bardziej gdzieś tam wydaje się Wam niedoskonały i niedopracowany. I też Wam się może wydawać, zresztą tak jak oglądacie gdzieś tam swoje zdjęcia z przeszłości, <laughs> Boże, jak ja wyglądałem, albo jaką miałem fryzurę, Ale słuchajcie, to jest wszystko tak jakby dostosowanie się na dany czas do danego miejsca. I teraz ten czas, który jest obecnie, też od nas jakby wymaga mm, danego takiego, a nieokreślonego zachowania. Oczywiście to zachowanie będzie dyktowane jakimiś pewnymi zmieniającymi się okolicznościami. Tutaj jest takie stwierdzenie, percepcja jest naprawdę istotna, szklanka z wodą, która jest w połowie pełna i w połowie pusta, różni się w zależności od tego, w jaki sposób się ją postrzega. No i to jest właśnie to, co mówiliśmy, punkt widzenia, punkt siedzenia i to są te tak zwane porady z D, że tak się wyrażę, że czasem ktoś Wam doradza i tak słuchacie go i tak właściwie to, to co on do Was mówi, to w ogóle nie dotyczy Was, tylko gdzieś tam kogoś z boku. No i tutaj musimy sobie po prostu tak jakby założyć, że będziemy zawsze widzieli tą pustą szklankę, żebyśmy się starali tutaj mimo wszystko dostrzegać te pozytywne strony czegokolwiek, cokolwiek by nas nie spotykało. I to jest takie stwierdzenie, no, czy to dobrze, czy to źle, pokaże przyszłość, tak? I, i powiedzmy, coś tam się zadziało, okej, ale już się stało. Z reguły, no można powiedzieć, że to, co się stało, to się nie odstanie, też takie stare, dobre przysłowie nasze polskie. No, ale to jest taka prawda życiowa, więc po prostu jeżeli już coś się wydarzyło, to zastanówmy się na ten czas, co z tym zrobić albo co z tego wyciągnąć. No i tutaj mamy spodziewaj się widoku piękna, a przyciągniesz swoje najwyższe dobro. Czyli znowu jest sugestia, żeby w ten nów po prostu coś kreować, coś zrobić, żeby pozbyć się na miarę możliwości tutaj tych wszystkich lęków, żeby się zastanowić po prostu, co jest naszym takim wyzwaniem, czy rzeczy, które dookoła widzimy, czy faktycznie są takie, jak się nam wydaje, czy ewentualnie jednak tutaj pewne rzeczy są troszeczkę inne. I jakby tutaj faktycznie już znowu jest sugestia, żebyśmy więcej widzieli, żebyśmy troszeczkę zmienili taki tryb patrzenia na otoczenie. I to jest tak jakby, tutaj jest taka główna sugestia, bo to jest dość trudna karta i w tym momencie ja to prowadzę na żywo i, <laughs> i krótko mówiąc, jak wam to najlepiej wytłumaczyć, żebyście po prostu jakby zaczęli sobie nawet tą swoją rzeczywistość trochę transformować. Żebyście po prostu nie brali wszystkiego jako coś takie trudne, ostateczne, smutne, jednoznaczne, I no to jest fakt. Teraz bardzo dużo rzeczy już się wydarzyło. Można powiedzieć, że w niektórych kwestiach gdzieś tam jest równia pochyła, ale też, no, też jeszcze, tak jak mówię, jest możliwość wpływu i działania. Zobaczmy tutaj jeszcze, co nam runy sugerują. Tak jeszcze na ten czas. Co mamy tak naprawdę tutaj robić? No i znowu mamy pustą kartę, czyli mamy tą możliwość kreacji. No ale tutaj jest jeszcze taka, taka specyfika. Ja co prawda nie, nie, nie przepadam za tą kartą, no pokażę, co tutaj wyszło, bo tutaj, tu bym powiedziała tak, bo faktycznie są osoby, które w tym momencie są na takim totalnym skraju, tak jak na tej tratwie. Zresztą każdy z nas ma tak trochę niestety, że już jest po prostu u krańców jakichś takich totalnych sił, albo jest w trakcie jakiejś ciężkiej choroby, albo zaraz po ciężkiej chorobie, albo właśnie ma jakąś regenerację, albo no po prostu sami wiecie, jakie są sytuacje. Już tutaj nie będę w to wchodzić, bo już nie chcę tej energii tutaj przywoływać, tak? Ale tak jak tutaj symbolicznie jest pokazane, że tam jeszcze na horyzoncie jest to światło, tak? Światło, do którego ta tratwa płynie, że ta burza zaraz się skończy. No i tutaj znowu mamy takie po prostu jakby no olśnienie, tak, że, że po prostu jakby nie było, to po prostu mimo wszystko, żeby jednak widzieć to światło w tej burzy. No i tutaj mamy jeszcze e, tą naszą kartę, tak jak ja mówię, Sowilo, stąpania po kruchym lodzie. Owszem, e, pamiętajcie, że nawet jeżeli tutaj odnieśliście jakieś zwycięstwo, e, że to są jakieś tam małe zwycięstwa, one jeszcze nie są stałe. Że tak jakby tutaj jeszcze coś wymaga waszego zaangażowania, waszej pracy, waszej współpracy i że po prostu jeszcze jakby nie macie coś przesądzone, że możecie coś zrobić, coś wygrać. Także jak to się mówi, jak tutaj komuś coś nie idzie, to żeby się nie załamywał, bo zawsze gdzieś istnieją jakieś rozwiązania, o których wam się nie śniło. I podsumowując, tutaj możemy znowu, żeby wam tak pomóc troszeczkę coś w kreacji. Jest takie stwierdzenie, to jeszcze było z Access Bars, jak może być jeszcze lepiej, ale to jest na takiej zasadzie, że tak jak mówię, już o tym kiedyś wspominałam, że jak już coś jest bardzo, bardzo źle i po prostu, no to mówicie, jak może być jeszcze lepiej, tak? I po prostu jakkolwiek by nie było, powtarzacie gdzieś tam ileś zdanie, ileś razy to zdanie i gdzieś tam się powiedzmy coś zaczyna kreować. Albo właściwie to, które jest teraz jeszcze właściwie na ten nów, bo to jest czas kreacji, jakie są jeszcze inne możliwości, których nie wzięłam pod uwagę.
I to stwierdzenie, jakie są jeszcze inne możliwości, które nie wzięłam pod uwagę, dają Wam taką jakby głęboką możliwość kreacji, głęboką możliwość wejścia w coś kwantowo. W sensie takim, że Wy po prostu chcielibyście, żeby jakaś sytuacja się rozwiązała, ale tak naprawdę nie macie pojęcia, jak się za to zabrać, nie wiecie, co Wy możecie mieć, dostać lub jak jakiś temat ogarnąć. I w tym momencie, jeżeli Wy stwierdzacie i rzucacie takie hasło, jakie są jeszcze inne możliwości, które nie wziąłem pod uwagę, tak jakby dajecie przestrzeni, dajecie górze również tutaj jakby mm, możliwość tej kreacji. Ale to jest to samo, tak jak mówię, powierzcie swoje sprawy Bogu, tak? No ale tak jak mówię, każdy z Was wierzy w, gdzieś tam powiedzmy w inne siły, więc jeżeli już nie powierzacie tam, to po prostu zróbcie na takiej zasadzie, ale to jest i tak, że wy mówicie Bóg, uniwersum, że to po prostu działa i w tym wypadku kreuje za Was i pokazuje Wam po prostu inne rozwiązania, które są po prostu najlepsze dla wszystkich zainteresowanych, bo to też tutaj czasem musimy uwzględnić. Także moi drodzy, znowu pewnie czas nam minie bardzo szybko do następnego, do następnej pełni, zobaczymy jak będzie. Niezależnie teraz jeszcze przypominam dla zdrowia i urody, że kiedy księżyc wzrasta, to tak jakby wzrastają również nasze włosy, tak? Czyli tutaj sobie te włosy możemy przycinać, możemy pielęgnować, to jest taki fajny czas właśnie na pielęgnację włosów, natomiast na depilację, tak jak się pytałyście dziewczyny, najlepszy czas jest po pełni, czyli jak księżyca ubywa. To tak jeszcze tutaj podsumowując, także trzymajcie się i oczywiście, tak jak mówię, chętnych zapraszam na sesje indywidualne, możemy sprawdzić różne rzeczy, możemy coś tam podrasować, coś wykreować, tudzież wzmocnić energetykę organizmu. Trzymajcie się.